Także siema, siema, dzisiaj coś innego dla odmiany. Film ma być głównie przeznaczony dla osób, które nie mogą, nie lubią lub z innych powodów po prostu nie obserwują tego, co robię. W sensie chodzi mi tutaj o posty na Facebooku, gdzieś tam na Discordzie, czy po prostu na najprostszych live'ach moich. No i tutaj chcę tak przedstawić mapę z lekcza, można powiedzieć, bo nie będę pokazywał wszystkiego. No i też na samym początku odpowiedzieć na te najbardziej nurtujące pytania, które gdzieś tam po prostu niektóre osoby zadają. A odpowiedź jest prosta na niektóre. Także no, jak sami wiecie, przy robieniu gdzieś map czy czegokolwiek, najczęstsze pytanie chyba powtarzające się, jedno takie top 5 chyba to jest, czy będzie wydana na konsolę. No ogólnie mapy nie robię na konsolę z tego względu, że no mają Giantsi duże wymagania co do map na konsoli i tak naprawdę może większość rzeczy bym musiał okroić i tak dalej. No PC jednak ma to, że nie ma tych ograniczeń i jeżeli na przykład gracie na tych 20 czy 30 FPS, bo wiem, że są takie osoby, no to tutaj nic nie przeszkadza. No a na konsolę już niestety ta mapa musi być zrobiona tak, żeby tych spadków FPS-ów nie było i tak dalej, i tak dalej. No wiadomo, już sami Giantsi nakładają gdzieś tam ograniczenia po prostu na to, że na przykład macie ograniczoną ilość bel do sprasowania i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Można się w to zagłębiać. W każdym razie na konsolę mapa nie będzie wydana. Drugie takie pytanie no to jest, czy kiedy mapa będzie wydana? No ja tutaj ogólnie często po prostu naśmiewam się z takich osób, bo tak wziąć to na logikę, dla niektórych by się przydało logiczne myślenie, patrząc na to, co się dzieje czasami na tych live'ach. Po prostu odpowiedzieć sobie tak samemu na to pytanie, czy jest możliwe odpowiedzieć, kiedy mapa będzie wydana? No nie, nie jest w ogóle to możliwe z tego względu, po pierwsze, ja tej mapy nawet nie skończyłem, a jakiś web przyjdzie i się pyta, kiedy mapa będzie wydana. No trzeba tak powiedzieć, no bo co, no bo no u niego jest brak logicznego myślenia i nie potrafi sam sobie odpowiedzieć na to pytanie. Ja tą mapę jeszcze robię. Jest jeszcze dużo tutaj do zrobienia. Wydaje się niby, że jest już dużo, ale jest jeszcze dużo do zrobienia, bo to, że ja zrobię pola i cały teren, to nie jest wszystko, bo nie na tym to polega. No i druga sprawa, nawet jeżeli bym miał gdzieś tą mapę na końcówce, no i tak nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, kiedy ona będzie wydana, bo to nie ode mnie zależy. Jeżeli ja chcę na ModHuba ją wydać, to muszę czekać, aż oni to przetestują, aż sprawdzą błędy. Jeżeli ktoś obserwuje na przykład Riota, kogokolwiek, kto robi też mapy, no to wie, że to <laughs> nie wygląda tak, że wysyłacie sobie mapę na ModHuba i na drugi dzień wychodzi. No chyba że są osoby, które myślą, że to tak działa. No ale niestety nie. Kolejne takie pytanie, które się pojawia. Jaka to jest mapa? No ogólnie pytanie takie dość szerokie, można powiedzieć. No nie wiem nigdy, jak na takie pytanie odpowiedzieć. Jest to też trochę głupio zadane pytanie, Także powiem może po prostu najważniejsze takie informacje o tej mapie. Czyli po prostu tak, mapa jest tworzona z mojej głowy, nie jest to real teren, jest wszystko robione tak jak ja sobie wymyślę, cały teren kształtuję tak jak mi umysł podpowiada, wszystkie budynki tak samo. Robiłem gdzieś real teren, starsi widzowie pamiętają, ale nie ukończyłem go, nie wychodziło mi to i sobie po prostu odpuściłem, powiedziałem, że jednak jak ja tworzę mapę, to muszę robić fikcję. Mapa jest standardowych rozmiarów 2 na 2. Dla niektórych może się to wydawać mało, aczkolwiek ja jestem zdania, że jeżeli mapa jest fajnie rozbudowana, ma fajne zagajniczki, jakieś budyneczki popostawiane, nie kręcimy się cały czas w tych samych miejscach, ma dużo tych dróg, pól i tak dalej, to wtedy mapa wydaje się większa niż taka na przykład 4 na 4, gdzie jest tego wszystkiego mało, jest zrobione byle jak i tak dalej. Także mapa jest standardowych rozmiarów, tak jak mówię. Na jakie maszyny? No to tutaj myślę, że no ja po prostu staram się robić mapy tak, żeby każdy mógł znaleźć coś dla siebie, żeby każdy się mógł na tej mapie odnaleźć, czyli robiąc na przykład, tutaj jest dobry przykład na to, robię na przykład pola takie, żeby ktoś, nie wiem, mógł sobie na przykład 30 to poobrabiać, 60, tak, żeby nie miał z tym problemu. Ale robię też pola na przykład tak jak te, które już, no pod 60 jak najbardziej, ale no, trzeba na nim będzie spędzić czasu, nie? Jeżeli chodzi o sam teren, jest strasznie zróżnicowany, mówię. To, co mi podpowie głowa, ja ogólnie nie lubię płaskich terenów. Tak jak na przykład na Zdziechowie mi siada ten teren płaski, bo jest fajnie już, no, szczegóły są porobione, tak, no i wtedy to tak głupio nie wygląda. Ale ja ogólnie jestem wielbicielem bardziej takich, no, pagórkowatych terenów i tak dalej, nie? Także teren jak najbardziej będzie zróżnicowany od płaskich terenów, bo teraz zacząłem sobie robić taki bardziej płaski teren, no ale tak jak widzicie, no tutaj mamy wzniesienia, górki, pagórki, tutaj się nie przejmujcie, że nie ma tego skupu, bo nie dodałem go sobie po prostu do modów. No i widzicie, no tutaj macie na przykład płaski teren, tutaj już górki, także teren jest jak najbardziej zróżnicowany. Jeszcze cofając się do pytań, kiedy będzie wydana, bo też niektóre osoby zadają pytanie, kiedy planuję wydanie. No, czy kiedy planuję na przykład ją skończyć. No, to już jest bardziej takie sensowne pytanie, na które zasadniczo dałoby się odpowiedzieć, ale ja na nie nie odpowiadam z tego względu, że robię na przykład mapę i powiem, że za 3 miesiące ją kończę. Ale wtedy gdzieś tam w międzyczasie, w przeciągu tych 3 miesięcy odchodzą mi chęci, bo tak się zdarza często dosyć. Kto robi jakieś mody, mapy, czy tam ciągniki, maszyny i tak dalej, to wie, że jest taki moment, że się po prostu nie chce nic robić.
No i mówię, zrobię sobie wtedy, nie wiem, 2 miesiące przerwy, czy miesiąc. Przy dzikiej mapie w 19 miałem pół roku przerwy. Także mówię, no nie chcę po prostu, żeby ktoś mnie później zwyzywał od kłamców, od oszustów, że tak dalej, że obiecałem mapę, że będzie za 3 miesiące skończona, a tu jeszcze 2 miesiące kolejne do roboty są, nie? Także na takie pytania też nie odpowiadam. Ogólnie jeżeli chodzi o wydanie mapy, jakąś premierę i tak dalej, nic takiego nie mówię. Jeżeli chodzi o testerów, ja ogólnie nie ufam ludziom, w internecie tym bardziej. Nie wszystkim, mam gdzieś tam znajomych w internecie, z którymi się trzymam od lat, ale tutaj chodzi mi o to, że już nawet nie chodzi, że to wyjdzie w taki sposób, że na przykład wysyłam mapę, nie wiem, takiemu kowie z czatu i on gdzieś to roześle, tylko wystarczą sitemapy, czyli takie strony, ShareMods ma takie coś, że gdzieś tam mod jest publikowany, jest sitemapa, może sobie ktoś po prostu, tak jak ty teraz to oglądasz, tak możesz sobie wpisać na przykład Ctrl F, wyszukać moją mapę pod nazwą Dzika Dolina i ją sobie pobrać. Także ja takiego czegoś nie robię. Ogólnie planuję, aczkolwiek nie wiem, czy to wyjdzie tak, czy nie wyjdzie, bo nie chcę po prostu, żeby też niektóre osoby się poczuły urażone, jak na przykład Henry czy Rumu, którzy przelali już mi sporo pieniędzy i po prostu chodzi tu o to, że planuję dać tą mapę na przykład dla MST. Głównie dla Brączka i dla Bolka, bo z nimi tak bardziej się tutaj trzymam. Co prawda z Tanasem też, z Adamem tak mniej, ale nie chcę po prostu, żebyście poczuli się wtedy urażeni, że ktoś mi powie, dałeś jakimś chłopom mapę, z którymi się zbytnio nie trzymasz, a mi jej nie dałeś, nie? Także no tutaj też będę musiał nad tym pomyśleć, czy na pewno chcę takie coś zrobić. Tak jak mówię, fajnie jakby tam chłopaki rozpromowali, co prawda mapa jak wyjdzie na ModHuba, to i tak gdzieś tam to już, że tak powiem, kanał może się rozrośnie. Ale fajnie, fajnie mówię, jakby to chłopaki sobie potestowali, rozpromowali. No ale to nad tym pomyślimy, bo tu najpierw to trzeba skończyć tą mapę. No także myślę, że na takie ważniejsze pytania odpowiedziałem. Jeszcze jak mi coś przyjdzie do głowy, to będę mówił, a teraz może tak w skrócie powiedzmy, co tutaj jest. Ogólnie tutaj mamy pierwszą gospodarkę, którą zbudowałem, w pełni funkcjonalną, jeszcze krawężników tutaj nie dodawałem do Placeable i tak dalej. Tylko sprawa teraz wygląda tak. Tutaj podziękowania dla Barneya i chyba Ditka, jak dobrze pamiętam. Powiedzieli mi właśnie chłopaki o czymś takim, albo to był Piseł. Powiedzieli mi chłopaki o czymś takim, że na przykład Piseł zgodził się na wydanie obory w takim oteksturowaniu, bo ogólnie tak. Wszystkie budynki, prócz budynku Ditka oraz tych silosów, są przeteksturowane. No żeby one, wiecie, ja lubię ogólnie właśnie gospodarki, tak jak widzicie, w takiej jednej teksturze, jeżeli są te nowocześniejsze. Jeżeli jest jakieś stare, no to może dla mnie tam być jedno w tynku, drugie w cegle.
Ale tutaj chciałem, żeby wszystko wyglądało tak samo. No i niestety dostałem taką informację, <clears throat> że takie coś nie przejdzie. Mimo że chłopaki się zgodzili, czyli na przykład Piseł zgodził się na wydanie obory w taki sposób, żeby ona była po prostu... Tutaj chodzi o to, że jeżeli mod jest na modhubie, czyli na przykład ta obora, ten dom są na modhubie i ja sobie pozmieniam tekstury w nich, ale żeby pozmieniać w nich tekstury, to wtedy mod, czy ten budynek, załóżmy dom Barneya, musi być czytany z mapy, a nie z modów. No i Barney właśnie powiedział, że jak najbardziej ok, ale to i tak nie przejdzie, bo Giantsi się do tego przypieprzą i nie będę miał takiej możliwości, żeby wydać tego w taki sposób. Jak jest budynek na modhubie, to musi być czytany z modhuba, nie może być z mapy. No i ogólnie zrobimy to w taki sposób, że powydaję wam to w oryginalnych teksturach, takie jakie są na modhubie, nie się powydaje. Wy będziecie mieli po prostu do pobrania te budynki. A ja po prostu wrzucę wam gdzieś oddzielny filmik, czy na Discordzie nawet dodam. No i oczywiście z poradnikiem do tego, jak zrobić, żeby wszystkie wyglądały tak samo. No tutaj niestety będziecie musieli ingerować w pliki albo no najprędzej zrobię to tak właśnie, że będziecie musieli ingerować w pliki domku, obory, tamtego garażyku, to chyba od Mefia jest, aczkolwiek mogę się mylić. Wiaty tak samo. No tutaj będziecie musieli sobie pozmieniać sami we własnym zakresie, no i wtedy będziecie musieli na przykład to podesłać koledze i tak dalej, jeżeli będziecie chcieli grać na multi. No ale no mówię, ja w inny sposób tego nie zrobię, nie da się i tyle. No gospodarka myślę, że już jest w pełni funkcjonalna, tutaj jak ktoś nie wie, tutaj jeszcze widzicie, błędy to wychodzą z czasem. Tutaj oczywiście są zboża, tu jest silos w tym miejscu, bardzo fajny budyneczek. Właśnie nie miałem gdzie postawić zbytnio tego silosu zbożowego, wiecie, jakiegoś bina czy coś, to stwierdziłem, przypomniało mi się, że była właśnie taka hala z tym silosem, jak najbardziej myślę ok, jest też sporo miejsca na zboża, na przykład sypanie luzem, czy też maszyny. Tutaj garażyk od Ditka, tutaj mamy z tyłu jeszcze jeden wyjazd. Wszystko jest tak zrobione, no tutaj akurat jest ciasno, ale to tak do wyjechania ciągnikiem czy coś, nie? Ewentualnie zawsze można przecież sobie zrobić to w ten sposób, że sprzedajemy sobie pod segmentami i powiększamy na przykład tutaj wyjazd, nie? No to jest akurat fajnie, myślę, zrobione, że płot nie jest w jednym modelu, że klikacie i sprzedaje wam się cały płot dookoła gospodarki, tylko właśnie segmentami sobie możecie sprzedawać. Później możecie sobie ten taki sam płot dostawić, on się wam połączy z tym właśnie, co tutaj jest. Także myślę, że to jest jak najbardziej fajnie, fajnie wykonane i tak dalej. <clears throat> Tutaj wiata myślę, że wiecie, na jakieś kombajny, na jakieś maszyny, które nie potrzebują być garażowane.
Tutaj jest ta hala przelotowa. Z gry o plon już nie pamiętam, kto to tam robił tą wiatę. Też jest oteksturowana, znaczy przeteksturowana w sensie takim, że dodałem po prostu jej kolejny kolor. Ale mi i chłopakom tam z live'a, bo oczywiście na live'ie, jeżeli ktoś siedzi, ma jakieś propozycje i tak dalej, jak najbardziej ok, ale nam po prostu ta hala nie siadła. I tutaj z tą halą jest taki temat, że znalazłem do 19 fajne hale, znalazłem autora na Instagramie, napisałem, czy mogę wykorzystać jego halę do 22 w mapie, która ma być na ModHubie. On napisał, że tak, ale po prostu on będzie dodawał, się raczej będzie konwertował do 22. Także na razie się wstrzymuję z tą halą i czekam na hale przelotowe od tamtego właśnie gostka, nie? Także jak coś, no to tu to ta hala przelotowa będzie zmieniona. Tutaj oczywiście obora od Pisała też bardzo fajnie wykonana. No i ten domek od Barneya, nie? Też mega, mega mi się podoba, tym bardziej w tych teksturach. Barney nawet sam powiedział, że może zrobić update, jakbym chciał w takich teksturach. No mi się mega podoba, nie? Ale no to mówię, będziemy myśleć z czasem, ja po prostu nie chcę też chłopakom zawracać za dużo gitary i najprawdopodobniej zrobimy to tak, jak mówiłem. Co dalej? No wiadomo, jakieś budyneczki tam statyczne, tutaj mamy przejazdy, mówię, też nie chcę wszystkiego tutaj pokazywać, bo to się nie da tak. Jeżeli ktoś lubi takie łąki, no mi jak najbardziej siadają i brakuje mi takich łąk na polskich mapach, po prostu gdzieś torfowych, zalewowych, tak to można nazwać. Myślę, że to mega fajnie wygląda i mega fajny klimacik ma. Gdzieś tam wiecie, skarpy są, nie skarpy, zawsze lubiłem też takie smaczki. Asfalt główny, znaczy asfalt główny na wiosce, że tak to nazwijmy, czyli można zasadniczo go też nazwać pobocznym. Asfalt główny oczywiście mamy dalej, jest on przeciągnięty tutaj i on idzie po prostu z jednego końca mapy, który też nie jest skończony, bo tutaj będzie trochę inne to zakończenie. I będzie szedł aż tam. Oczywiście tam na wiosce później też zrobimy ruch drogowy, ale na razie po prostu tego nie ruszałem. On będzie przechodził aż tam na koniec mapy. Ja jestem ogólnie teraz, miałem robić tutaj ten teren, ale nie chce mi się, bo w tym miejscu gdzieś tutaj jest taki płaski asfalt i od tego miejsca nie wiem, czy nie tutaj, albo gdzieś dalej, albo gdzieś tu, o. I tu ma jeszcze iść jedna droga boczna i tu ma być gdzieś zrobiona taka mniejsza wioska po prostu, żeby był jakiś smaczek, a nie tak jak na dzikiej mapie w 19, że były cztery budynki i to była cała wioska, nie? Także tak, no ogólnie mówię, tutaj chcę zrobić jeszcze parę pól. Na te zakończenia też nie patrzcie, bo ja je najprawdopodobniej zmienię, żeby one inaczej wyglądały.
Tak jak zrobię tak jak Riot ma to fajnie rozwiązane, w sumie dużo osób tak robi, że po prostu będą pola, no i tutaj gdzieś będzie na przykład odcięcie mapy, żebyście już tutaj nie mogli przejść, nie? Także myślę, że to będzie lepiej o wiele wyglądało niż nasadzone pierdyliard krzaków jakichś i drzew na krańcu mapy. Tutaj też będzie oczywiście pole, zostawiłem sobie. Ja po prostu na razie tych pól nie robię, bo ja co jakiś czas sobie po prostu usuwam cały terrain detail. Się ten, wiecie, te na przykład zasiane tekstury, orki i tak dalej i wrzucam je sobie na nowo, bo ja ich w Giants Editorze nie mam, tylko wrzucam je sobie z gry. Właśnie, co do pól, no to głównie nieregularne kształty. Jeżeli ktoś nie lubi takich pól, no to na pewno się nie odnajdzie tutaj, bo tutaj widzicie, niby jest na prosto, ale jest pod lekkim ukosem i tak z każdej strony. No nie, ja na przykład nie lubię orać na takich polach, aczkolwiek ja w farmingu wolę takie. No oczywiście znajdą się też prostsze pola, które i tak nie są idealnie proste. <clears throat> Z tej strony może prędzej też nie. Ale są na przykład takie pola, które są faktycznie proste, czyli na przykład takie pola mamy tutaj, w tym miejscu. No i, ale ich jest mniej, o wiele jest ich mniej. Ja wolę pola o nieregularnych kształtach, tak jak już wspominałem. No i tak to wygląda, nie? Pola oczywiście, tak jak już wspominałem, różnej, przeróżnistej wielkości, od malutkich pól, tak jak na przykład można nazwać, że to jest malutkie pole, po jakieś takie większe pola. No ja ogólnie preferuję też te większe pola, wolę sobie pokosić, nie wiem, 2 godziny na jednym polu niż jeździć co chwila na inny kawałek, żeby to kosić. No ale mówię, każdy odnajdzie się tutaj, myślę, jeżeli chodzi o te pola. Co dalej? No ogólnie laski. Jeżeli ktoś lubi się w lasy bawić, też myślę, że tutaj ich nie zabraknie. Tutaj mamy akurat mniejszy las, aczkolwiek już planuję gdzieś zrobić większy las. Tutaj też mamy taki, wiecie, mniejszy. Większy lasek trochę jest w tym miejscu, koło jeziora, można to tak nazwać, bardziej bagna, nie? Bo to takie bagno. Tutaj mamy większy las, aczkolwiek jeszcze chcę zrobić las sosnowy. Tutaj nie patrzcie na to, że to tak wygląda, bo zostawiłem sobie tutaj miejsce na skrzyżowanie, aczkolwiek zostawiłem go troszeczkę za dużo nawet, można powiedzieć. Zobaczymy, jak to wyjdzie później. Jak nie, to sobie będziemy poprawiać. W każdym razie mówię, lasów też nie zabraknie, gdzieś będę chciał sobie teraz za niedługo dodać kolejne lasy. Bo teraz jesteśmy tak naprawdę w tym miejscu przy robieniu mapy. Wczoraj zrobiliśmy sobie tutaj słupy, pociągnęliśmy, które przechodzą tutaj do budynków, jakieś tam zagajniczki, myślę, że tutaj też fajnie to wygląda. Jakieś tam kolejne smaczki, jakieś zagajniki i tak dalej, i tak dalej, bo na dzikiej mapie w 19 też mi strasznie tego brakowało.
Tutaj mamy panele wygłuszające. Też myślę, że mega siadają. Tutaj też możecie napisać, czy wam się na przykład podobają te bluszcze na nich, czy niekoniecznie, bo tutaj wczoraj były podzielone opinie na ten temat. Tutaj mamy przejazdy kolejowe, które troszeczkę przerobiłem. Ogólnie to nie wygląda dobrze, bo to jest tak, ja się ogólnie na kolejarstwie nie znam. Z tego co wiem, to to jest dzwon. Ja powiesiłem krzyż na tym dzwonie, ale nie mogę znaleźć żadnych przejazdów kolejowych takich fajnych, dlatego no ja sobie takie coś udrutowałem. Możemy sobie wezwać pociąg, pokażę wam, jak to wygląda. Włączmy sobie tylko chudy. No i nie wiem, czy on przyjedzie od tej strony, czy po prostu będzie jechał od drugiej. No pociąg akurat jak na złość postanowił sobie przyjechać od drugiej strony. Ale to nie jest problem, bo zawsze możemy do niego wsiąść i po prostu przejechać się sami, nie? No, także cofamy sobie, te szlabany już się powinny opuścić. Wygląda to w taki właśnie oto sposób. Także myślę, że źle to nie wygląda. Jest w miarę ok, już miałem w ogóle odpuścić te przejazdy, te szlabany i zrobić po prostu przejazd bez rogatek, nie? Ale postanowiłem, że jednak dodam te barierki, fajnego smaczku też dodaję. Tutaj ogólnie mamy jeden z na chwilę obecną dwóch skupów, można powiedzieć, bo jest miejsce na trzecie, ale go musiałem wywalić, bo on wymagał Maize Plusa. Znak sobie tak ustawiłem dla testu, że to jest zakaz wjazdu, bo najpierw wiadomo jedziemy na wagę, która też oczywiście działa z jednej i z drugiej strony. Po prostu wiecie, tutaj sobie wjeżdżamy z tej strony, a tutaj już wyjeżdżamy, ważymy się na pusto, nie? Co, no tutaj widzicie, jestem, tutaj oczywiście dam jakieś barierki, ale ogólnie będę myślał coś takiego zrobić, żeby po prostu można było, że zrobię sobie na przykład taśmociąg i z taśmociągu od razu ładować na pociąg. Myślę, że to będzie coś fajnego, innego niż takie, wiecie, sypanie do silosu i z silosu wsiadamy do pociągu i później z silosu na pociąg. Myślę, że to fajnie wygląda. Tutaj mamy skup buraków, tutaj kolejny budynek od Ditka. I tutaj mamy sprzedaż ziemniaków, nie? Tak są usypane one tutaj. Tutaj myślę, że jest jeszcze ogólnie miejsce i myślę, że po prostu tutaj też możemy zrobić jakąś sprzedaż wełny, bawełny, bo to też Gianci będą wymagać, żeby był skup wszystkiego. Drugi skup jest tutaj. Gdzieś już go mogliście widzieć, tylko właśnie on nie będzie pokazany, bo ja nie mam tego wgranego. Może po prostu wgram na szybko i wam pokażę co i jak. No teraz już mamy tutaj cukrownię postawioną na mapie. Wgrałem ją sobie na szybko. Ona jest właśnie czytana z modów. Tak to wygląda. Tutaj oczywiście wsypujemy buraki. No i mamy tutaj możliwość gdzieś w tym miejscu był, chyba tutaj. Możemy ją sobie zakupić i wtedy mamy tak jakby produkcję, nie? I przetwarzamy sobie sami te buraki. Tutaj jak sami widzicie będzie, o, mamy burak cukrowy, trzcina i tak dalej, nie?
Także to też myślę, że jest fajne, bo możecie sobie skupować, no tak jak jest, wiecie, tak jak były te produkcje w farmingu, że możecie sprzedawać to mleko do mleczarni, ale możecie ją kupić, wtedy wytwarzać sobie jakieś tam sery czy inne rzeczy. No co wam jeszcze tutaj mogę pokazać? No za wiele nie ma do pokazywania na mapie, bo póki co są pola, pola, jeszcze raz pola, jakieś tam, wiecie, budyneczki, zagajniczki tutaj ogólnie zostawiłem. Tak wpadliśmy na pomysł, że tutaj można zrobić <clears throat> puste miejsce na gospodarkę. Oczywiście nie chcę robić tego to tak, że będzie rosła tylko trawa, tylko musicie sobie to powycinać, albo po prostu F12 robicie sobie klawisz usuwania obiektów, wtedy podchodzicie do drzewa, delete i sobie tak wyczyścicie teren, nie? Ogólnie z tymi krzakami niektórzy mają problem, tu trzeba na F1, jak na przykład nie widzicie tego, wiecie, że usuń drzewo, to klikacie sobie Ctrl, naciskacie delete i za którymś razem się uda. Także z tymi mniejszymi krzaczkami, bo wiem, że niektórzy mówią, że nie da się usunąć, oczywiście, że się da, tylko trzeba to zrobić umiejętnie, a nie oceniać pochopnie. No tak jak mówię, no tutaj, a i tutaj jeszcze jest pomysł ogólnie, żeby zrobić w tym miejscu gospodarstwo do użytku, tak? Bo teraz jest to gospodarstwo statyczne. Sam już na początku chciałem zrobić tutaj gospodarstwo no, do użytku, ale zrobiłem jednak statyczne i tak myślę, że jednak chyba faktycznie zrobimy tutaj gospodarstwo użytkowe. Niektórym będzie to pasowało, bo jest dosyć blisko tej gospodarki, także jeżeli ktoś będzie grał na przykład sobie multi, ktoś wiecie, ktoś robi tak jak na przykład teraz Bolek, Brączek i Tanas robią, że Tanas ma trochę nowocześniejsze gospodarstwo, chłopaki tam na takim dziadgospo sobie siedzą, to tutaj jak najbardziej by można było takie coś zrobić, że gospodarstwo ze starszymi zabudowaniami, nie? Myślę, że to też nie jest jakieś głupie miejsce na takie gospodarstwo. Istnieje oczywiście wtedy możliwość rozbudowy, bo tutaj jest płasko, no tutaj już w tą stronę gorzej, tutaj by się trzeba było męczyć, ale jak najbardziej na takim czymś sobie pomyślimy. Ja ogólnie chciałem zrobić drugie gospodarstwo właśnie tutaj, jak będzie ta wioska, taka mniejsza, żeby zrobić, wiecie, odnogę, że tak powiem, asfaltu, tutaj będzie jakaś wioska i tam zrobić dziadgospo. Nie wiem, czy będzie trzecie gospodarstwo, tego wam nie obiecuję, bo świnie ogólnie są zepsute w farmingu, a nie chcę robić czegoś innego. Ewentualnie coś dla odmiany w końcu na polskiej mapie zrobilibyśmy po prostu gospodarstwo z hodowlą roślinną plus z kurami, czyli z tymi kurnikami od Kamilosa. Myślę, że to też by mogło fajnie wyglądać wtedy. No co, no i co? No i w sumie no, nie chcę się tutaj za dużo rozgadywać, bo gadam, gadam i gadam, już nawet nie wiem, ile minut jest nagrane, a mapy za dużo nie ma. Się niby jest, ale wiecie, jak to wygląda. No teraz, tak jak mówię, są jakieś same drzewa, gdzieś tam pola i tyle, nie? I drogi co ewentualnie. Także mówię, śledźcie sobie, jeżeli możecie. Zapraszam oczywiście wszystkich na grupę na Facebooku, na Discorda. Na Discordzie bardziej tak prywatnie można sobie popisać, a na Facebooku wrzucam głównie posty z robienia mapy. I jakieś tam informacje zawsze też wlecą. Także jeżeli ktoś chce, to zapraszam, jeżeli kogoś oczywiście jeszcze nie ma.
No i tyle, jak coś się będzie zmieniało, to będę was informował i tyle w temacie. Oczywiście możecie zadawać sobie pytanka w komentarzach. Od razu mówię, jeżeli zobaczę jakieś komentarze po tym odcinku, pod tym odcinkiem, kiedy będzie wydana i tak dalej, i tak dalej, od razu banuję z kanału, nie obchodzi mnie to, bo ja nie chcę mieć tutaj takich osób, które nie potrafią logicznie myśleć. No i po obejrzeniu odcinka nawet paru minut, bo ja to mówiłem na początku, że nie lubię takich pytań, no to mówię, no będę banował, jak ktoś się o to zapyta, bo nagrywam specjalnie odcinek po to, a ktoś się będzie pytał i zadawał głupie pytania. Także co, widzimy się tam na następnej jakiejś transmisji na żywo, czy gdzieś tam na innych społecznościach. Także trzymajcie się i do następnego. Na razie.